Znamy ten shit, po co ta podana moda na plik? Nie podoba mi się to choroba, co to ma być? Podobani, co do nas połowa z nich. Polowani, w sensie, że RIP, znamy ten shit, po co ta podana moda na plik? Nie podoba mi się to choroba, co to ma być? Podobani, co do nas połowa z nich. To, polowani, w sensie, że w sensie, że w sensie, że chuja ja wbijam w ten tłum. Wreszcie się odbijam i wcale nie pytam dlaczego, tylko raczej who. No powiedz mi kto, ty, powiedz mi po co, dlaczego. I kiedy rapowe numery poleciały tak daleko, daleko, pokażę ci, jak robi się to gówno. Mówię ci na Boga, mam to wydziabane, wyrezane takie loty, kiedy rezam takie zwroty porysowane. W nich w plik mam wyjebane, wyjebane, bo jedyne zadanie, by dać miasto na mapę. O, making money move, zgłaś miasto na mapę. Jestem z blokiem do mej trumny, to jak Blake Griffin. With the block, with the block. Jestem z blokiem aż do trumny, to jak Drake w Ricky. Odokado, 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 odokado i się wytykało, bo za mało podobało mi się. Kiedy byłem mały, podawano mi się staw, a nie podawano mi się, podawano pota na noc i chcę życie, picie, bo zjeść ich chcę. Kurwa, chcę ich zjeść, człowieku, nie wiem jak. Pizzę, żyć chcę, żeby kurwa podobało mi się. Żyć chcę, a nie, żeby wydawało mi się. Znika ci wszyscy po hicie, kurwa. Proszę, por favor, you're welcome, bitch. Były problemy z pieniędzmi na klipy, motanie przepijam kolejką. Nagle odzywa się koza i spada mi z nieba jak Goat Simulator. Dzisiaj popijam z nim piwko. Dziękuję ludziom obok mnie, dziękuję mordy za wszystko. Ja dla was te miasto na mapę to popchnę. Lecisz ze mną, ze mną, lecisz, lecisz, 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 lecisz ze mną, na pewno lecisz, lecisz.
Gonię, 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 wciąż. Powiesz, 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 powiesz mi, że to nie to. Wiesz, że płonę, popłonę, popłonę, płonę, bo ciągle się pali, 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 pali. Gonię go, gonię go, gonię, gonię go, gonię wciąż. Powiesz, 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 powiesz mi, że to nie to. Wiesz, że płonę, popłonę, popłonę, płonę, bo ciągle się pali, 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 pali.
Kto ma taką wczutę, kto ma, kto ma parobów pod butem, kto ma, kto ma, o nas, debilu mówili wtedy, kiedy mówiłeś debile, co nie mieli nic do powiedzenia, teraz leci lawina, nabijam, co tam nagadałeś, że to mało laty, że to hajsy taty, że my to pedały, debilu, bo to jakbym jechał po tobie, że twoje dzieci to są banany, nie dajesz szacunku, to go nie oddaję, pojechany mam na wasze wczuty, jestem wychowany na hip-hopie, co mi kazał robić swoje. Miasto ma pełne hip-hopu i KSG, MK czy WP, czy Under 3 czwarte to kuma, więc lepiej lamu się przystopuj, bujam ty dotrzymaj krok, gotuj, zboczyłem z tematu, zboczyłeś z tropu, trap, stop, killed. Odokado, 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 odokado.
Odokado, odokado. Odokado, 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 odokado. Odokado, odokado. Odokado, odokado.